Musimy sprawdzić, czy to aby na pewno jest dorsz, a nie czarniak po prostu. Lokal niewielki i właśnie w takich lokalach bardzo często możemy spotkać czarniaka. Robimy sekcję zwłok. Talerz jest bardzo apetyczny. Fryteczki, 3 surówki i kawałek dorsza. Idealny obiad, nie jakiś, wiecie, kawał wielkiej ryby, której nie możemy zjeść, ale zobaczmy na rybę. Bardzo mało ciasta, a mięso bielutkie. I tutaj mamy dorsza. I to jest dorsz atlantycki. Prawdziwy dorsz. I od razu, słuchajcie, smak jest taki, jak być powinien. Spójrzcie, bielutkie mięso. Wręcz ryba rozpływa się wręcz w ustach, słuchajcie, i czuć delikatny posmak morza, a nie łykowate, grube kawałki czarniaka. Spójrzcie jeszcze raz. To jest prawdziwy dorsz. Ciasto jest chrupiące, fajnie wysmażone. No, ryba warta pochwały. Jak chcecie zjeść prawdziwego dorsza, to do Pasibrzucha, do Dąbek. Jest pewne, że nie dostaniecie czarniaka.